Do tego wszystkiego mogą także dojść dodatkowe opłaty, a w zasadzie kary związane na przykład z przekroczeniem mocy umownej. Coraz częściej zdarzają się także kary związane z ponadumownym przekroczeniem poboru mocy biernej. Ogólnie jednak rzecz biorąc, wysokość tych wszystkich wymienionych składników zależy przede wszystkim od tego, w jakiej grupie taryfowej jesteś oraz do sieci którego z dystrybutorów jesteś przyłączony. Dla największych firm, czyli tych w taryfach A i B, jednostkowe stawki są oczywiście niższe. Z kolei mali przedsiębiorcy w taryfie C no, płacą relatywnie najwięcej i to właśnie oni odczuwają ten ciężar dystrybucji na swoich rachunkach najbardziej. Podział rachunku między część sprzedażową a część dystrybucyjną zależy od kilku czynników, z których najważniejsze to grupa taryfowa, moc przyłączeniowa oraz roczne zapotrzebowanie. Z reguły, jak zresztą widać na załączonym przykładzie, im większe przede wszystkim zapotrzebowanie w skali roku, im większa ta skala zużycia, tym dystrybucja stanowi mniejszą część całego rachunku. Często jest to około pięćdziesiąt procent, natomiast przy mniejszych firmach, zwłaszcza na C jedenaście, to może być nawet ponad pięćdziesiąt procent, natomiast dla większych odbiorców zużywających gdzieś ponad gigawatogodzinę, dwie gigawatogodziny, to może być zaledwie jedna czwarta całego rachunku. Skoro już wiemy, z czego składa się taka faktura, no to pytanie, co może zrobić przedsiębiorca, żeby płacić mniej? Pierwsza droga to oczywiście redukcja zużycia energii. Może to być na przykład wymiana oświetlenia na LEDowe, termomodernizacja czy wymiana chłodziarek na efektywniejsze energetycznie. Jednak możliwości nie zawsze są tu bardzo duże, a w wielu firmach mogłoby się to także wiązać z spadkiem wydajności, a na to no, mało kto może sobie pozwolić. Drugi kierunek to optymalizacja taryfy oraz umowy. W praktyce oznacza to lepszy wybór taryfy spośród dostępnych opcji w zależności od aktualnego profilu zużycia w firmie lub dostosowanie tego profilu do danych taryf. Oszczędności może przynieść również odpowiednie dostosowanie mocy umownej, a w pewnych przypadkach warto zmienić nawet sposób, w jaki zakład jest przyłączony do sieci i przejść na zupełnie inną grupę taryfową. Szukanie oszczędności w tym miejscu jest jednak po pierwsze bardzo zróżnicowane i w wielu firmach nie da się już nic zrobić lepiej, a po drugie oszczędności płynące z tego są ograniczone. Właśnie dlatego bardzo dużo osób myśli raczej o trzecim sposobie na ograniczenie kosztów, czyli opcji z no, zdecydowanie największym potencjałem. Mówię tutaj o własnej produkcji energii elektrycznej. Może to być turbina wiatrowa, może to być układ kogeneracyjny albo biogazownia, ale dla większości małych i średnich firm najbardziej dostępną i oczywistą opcją wydaje się być oczywiście fotowoltaika. Własne źródło energii nie eliminuje całkowicie rachunków, ale pozwala znacząco zmniejszyć ilość pobieranej energii z sieci, a otrzymać także benefity za wprowadzanie nadwyżek i tym samym pozwolić na obniżenie rachunków za energię elektryczną. A jakie są dziś realia fotowoltaiki na firmę? Jak to w zasadzie działa? Instalacja fotowoltaiczna produkuje energię elektryczną. Ta najpierw pokrywa bieżące zapotrzebowanie w firmie. Nadwyżki, których firma nie jest w stanie wykorzystać na bieżąco, trafiają do sieci i są sprzedawane. Gdy instalacja produkuje za mało lub nie produkuje w ogóle, to brakującą energię przedsiębiorca kupuje normalnie od sprzedawcy po identycznej stawce, po jakiej kupowałby tą energię, gdyby fotowoltaiki nie miał. Teoretycznie z jednego kilowata mocy można uzyskać osiem tysięcy siedemset kilowatogodzin, jeśli fotowoltaika pracowałaby w cały, przez cały rok. No ale w praktyce tych godzin słonecznych jest oczywiście mniej i historia, doświadczenia pokazują, że z jednego kilowata zainstalowanego na dachu można liczyć na około jedną megawattogodzinę produkcji w ujęciu rocznym. jedną megawattogodzinę, czyli tysiąc kilowatogodzin. Produktywność, czyli ilość kilowatogodzin z kilowata zainstalowanego, zależy jednak od kilku czynników, takich jak kąt nachylenia, azymut względem stron świata, zastosowana technologia czy zacienienie. Dla dużych firm w grupach taryfowych A czy B realizacja fotowoltaiki jest bardzo problematyczna i to nie ze względu na skalę tej inwestycji, a ze względu na problemy z przyłączeniami. Przy tak dużym zużyciu firmy chciały budować większe instalacje, natomiast operatorzy w bardzo wielu miejscach zwyczajnie nie wyrażają zgody na wprowadzanie energii elektrycznej do sieci i wymagają także instalacji kosztownej telemechaniki. I właśnie dlatego polską fotowoltaikę już od lat napędzają mikroinstalacje, czyli instalacje do pięćdziesięciu kilowatów. Instalacje, na których budowę nie trzeba otrzymać zgody od operatora, a które można najpierw wybudować, a później zgłosić, a operator ma obowiązek ich przyłączenia w ciągu trzydziestu dni. Po wprowadzeniu mechanizmu rozliczeń w postaci net billingu, czyli tak zwanych nowych zasad, nadwyżka energii elektrycznej jest oddawana do sieci po stawkach godzinowych z rynku spot, czyli z rynku dnia następnego na towarowej giełdzie energii. A te stawki, no cóż, no z reguły są one znacznie niższe niż stawki, po których kupujesz energię elektryczną. Przykładowo, firma może sprzedawać energię elektryczną średnio, no na przykład po dwadzieścia pięć groszy, ale kupować nawet pięć razy drożej. A czasami ceny sprzedaży przyjmują nawet zerowe lub ujemne wartości. Co więcej, środki z sprzedaży energii elektrycznej, które gromadzone są na takim wirtualnym depozycie prosumenckim, te środki można wykorzystać tylko i wyłącznie na pokrycie tej pierwszej części faktury, czyli części sprzedażowej. Niezależnie ile ich będzie, nie pokryją one części dystrybucyjnej. Czyli nawet jeśli masz małą firmę i zużywasz do dziesięciu megawattogodzin na rok i zamontujesz zdecydowanie za dużą instalację fotowoltaiczną, na przykład pięćdziesiąt kilowatów, to i tak zapłacisz za dystrybucję każdej kilowatogodziny w nocy czy w zimę, niezależnie od tego, jak duża będzie Twoja nadwyżka. Jakby było tego mało, depozyt nie działa wstecz, a więc Twoje środki są w pewnym sensie zamrożone na kontach sprzedawcy. I dokładnie z tego powodu absolutnie kluczowa jest autokonsumpcja, czyli wykorzystywanie energii elektrycznej na bieżąco od razu. Autokonsumpcję można zwiększać na wiele sposobów, między innymi poprzez dostosowanie profilu zużycia i automatyzację, przez odpowiednie zaprojektowanie instalacji fotowoltaicznej oraz przez zastosowanie magazynu ciepła czy magazynu energii elektrycznej. Ale dla większości firm, no, zwłaszcza tych mniejszych, istnieją naturalne limity, których no, nie sposób przekroczyć. Przykładowo, wiele mniejszych firm w segmencie, w grupie taryfowej C nie pracuje w niedzielę. Często też zakłady są zamknięte w sobotę. No i co z tą energią, która jest wtedy produkowana? Jak ją skonsumować? A jeśli nie net billing, to czy są jakieś inne opcje? Ciekawą i bardzo rzadko omawianą do tej pory alternatywą dla takich rozliczeń jest spółdzielnia energetyczna. Wspólnie z innymi firmami czy instytucjami można stworzyć spółdzielnię energetyczną, która rozlicza energię elektryczną wewnątrz swojej grupy. W modelu spółdzielni każda kilowatogodzina nadwyżki może być rozliczana zero przecinek sześć do jednego i to już uwzględniając opłaty dystrybucyjne. Oczywiście nadal podstawę oszczędności stanowi tutaj autokonsumpcja i to autokonsumpcja realna, czyli taką, że produkujesz energię i faktycznie ją wykorzystujesz na miejscu, albo wirtualna, czyli że tą energię produkuje w tym momencie i wprowadza do sieci w innym miejscu inny członek spółdzielni energetycznej, ale ty w tym momencie tą energię skonsumujesz. Natomiast poza samą autokonsumpcją, za każde dziesięć kilowatogodzin wprowadzonych do sieci w słoneczne, niedzielne, letnie popołudnie otrzymasz sześć kilowatogodzin do odbioru w chłodny, poniedziałkowy, zimowy poranek. I to już razem z przesyłem, razem z dystrybucją wszelkimi podatkami, zupełnie niezależnie od tego, co będzie się działo na giełdzie. To rozwiązanie przypomina bardzo net metering, czyli stare zasady rozliczeń, na których znajduje się do tej pory no, blisko milion prosumentów. Takie rozwiązanie oczywiście też idealnie wręcz wpisuje się w ramy promowanych teraz przez Unię Europejską społeczności energetycznych. Choć modeli funkcjonowania takich spółdzielni energetycznej no, może być bardzo wiele, to warto zwrócić uwagę na to, że potencjalnie największymi beneficjentami takich rozwiązań mogą być właśnie mniejsi przedsiębiorcy. Czym taka spółdzielnia energetyczna jest? Kto może taką spółdzielnię założyć i jak to zrobić? Oraz przede wszystkim, na jakie oszczędności, konkretnie na liczbach, na jakie oszczędności można liczyć? Na te wszystkie pytania znajdziesz odpowiedź w drugim filmie, który znajdziesz tuż obok. W drugim filmie, na którego obejrzenie od razu Cię zapraszam.